Jakoś dziwnie powiedziałem to specyfikacją? <laughs> Specyfikacja, dobra, to będzie specyfikacja. I tyle. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Kilka dni temu podczas transmisji na żywo zrobiłem dla Was taki poradnik krok po kroku, jak składać komputer, na co zwracać uwagę. No i umówiliśmy się wówczas, że zrobimy test tego zestawu. Także dzisiaj wracam do Was z komputerem z live'a i zobaczymy, jak radzi sobie w grach. Ci, którzy wbili na nasz live, znają już specyfikację. Dzięki, że byliście przy okazji, a ci, którzy przegapili, mogą zobaczyć live'a o tutaj. Za moment oczywiście przedstawię wszystkie podzespoły, ale pamiętajcie subskrybować nasz kanał i ustawić dzwoneczek, żeby kolejnych live'ów nie przegapić. No, to po tym krótkim wstępie zapraszam na zapoznanie się z specyfikacją naszego komputera. Jakoś dziwnie powiedziałem to specyfikacją? <laughs> Specyfikacja, dobra, to będzie specyfikacja. Procesor to i5 dziesiątej generacji z zablokowanym mnożnikiem w wersji bez zintegrowanego GPU, czyli 6 rdzeni i 12 wątków ze średniej półki. Jednostka, która świetnie sprawdza się do gier. Posadzony został natomiast na płycie głównej Asusa z chipsetem B560 i trzymając się tej średniej półki mamy tu model Prime, czyli seria bez dużej ilości dodatków, ale posiadająca wszystko, czego graczowi potrzeba. I w ogóle zobaczcie, na live mówiłem, że ta seria płyt Asusa to jest taka seria płyt bez pierdół. No i czym to się przejawia na przykład? Nie ma wyjścia USB-C na obudowę, ale jest jedno na panelu tutaj portów wyjścia, wejścia. I poza tym, że mamy dwa porty M2 pod dyski SSD, to jest również M2 na moduł Wi-Fi, taki pełnoprawny można powiedzieć. Płyta jest bez Wi-Fi, ale można sobie dołożyć taki konkretny, a nie powiedzmy na USB. Karta graficzna jednak to odstępstwo od zasady średnia półka. O ile sam RTX 3060 jeszcze spełnia to kryterium, to słowa ROG Strix Gaming OC to raczej jego zaprzeczenie. Niemniej takiej karty użyliśmy na live i sprawdzimy sobie, jak wypada topowa 3060 Asusa. Wydajnościowo nie będzie tu wielkiej różnicy względem innych modeli, więc będzie to dobry wymiernik dla osób szukających testów konfiguracji i5 10400F z RTX 3060, a przy okazji sprawdzimy sobie kulturę pracy małego potworka od Asusa. W związku z odblokowaną możliwością podkręcania RAMu na B560 można pokusić się o pamięć operacyjną z wyższą częstotliwością i takiej właśnie użyłem przy budowie tego komputera. 16 GB Crucial Ballistix w wersji 3600 MHz CL16. Dysk systemowy to 250-gigowy Samsung 970 EVO Plus. Pojemność nie powala, więc domyślnie, gdyby składać taką jednostkę dla siebie, trzeba by dołożyć na przykład jakiegoś mechanika na większą bibliotekę gier lub dane, ale warto zwrócić uwagę na ten dysk ze względu na świetną wydajność, o czym później. Chłodzeniem CPU zajmie się Fera 5 w wersji Dual Fan. Cooler, który pojawił się już na kanale i pokazał, że radzi sobie nawet z mocniejszymi procesorami, więc niektórzy z Was wiedzą już pewnie, że mimo skromnych rozmiarów i stosunkowo niskiej ceny i5 10400F nie będzie stanowić dla chłodzenia SilentiumPC problemu. Seria Pure to średnia półka firmy Be Quiet i zarówno zasilacz w pełni modularny ze złotym certyfikatem i 750 W, czyli z dużą górką, jak i obudowa 500DX to właśnie produkty z tej serii. Czyli tak na dobrą sprawę tylko karta graficzna psuje nam trochę motyw przewodni tego zestawu. Dwa słowa chciałbym jeszcze powiedzieć na temat obudowy 500DX od Be Quiet. Ona kiedy pojawiła się na kanale, zebrała bardzo pozytywne opinie ze względu na dobry airflow, który mamy. Tutaj jest perforowany frontowy panel, góra również bardzo przelotna, że tak powiem, wydajne i ciche wentylatory Silent Wings 3, jest przestronność budowy, jest sporo udogodnień, także to wszystko było na plus, ale jakiś czas temu złożyłem w niej komputer i teraz tak po czasie, z punktu widzenia osoby, która korzysta z tej obudowy już przez jakiś czas, mogę powiedzieć coś więcej od siebie. Podtrzymuję to wszystko, co mówiłem przy pierwszych oględzinach czy testach obudowy, ale jak się okazuje, na frontowym panelu brakuje jednak kompletu portów USB typu A. Mamy tutaj pojedynczy USB typu A, jeden USB typu C. No i dla osoby na przykład, która dosyć intensywnie korzysta z komputera, tak w praktyce przydaje się jednak ten drugi port USB, chociażby ze względu na to, że tak jak w tym przypadku, który dzisiaj będziemy testować, płyta główna nie posiada wyprowadzenia USB typu C. No i jeden port jest martwy, mamy tak naprawdę tylko jeden port na frontowym panelu, także troszkę mało. Druga sprawa to jakość. I o ile Be Quiet ogólnie ciężko jest cokolwiek zarzucić w tym departamencie, to pojawił się jeden drobny mankament czy usterka. Otóż ten kabel właśnie od portu USB typu A pękł w mojej obudowie. Tutaj na samym wejściu. Da się z niego dalej korzystać, został sklejony i poskładany do kupy. Działa, wszystko jest ok. No i trzeba wziąć pod uwagę to, że ja tę obudowę testowałem z kilkoma zestawami, kabel był wyciągany, wkładany wielokrotnie. W normalnej sytuacji raczej nie powinno się nic stać, no ale jednak coś tutaj z jakością nie do końca było na właściwym miejscu, skoro w ogóle to pękło.
Be quiet. Słuchacie? Zanim przejdziemy do testów, musimy jeszcze porozmawiać chwilkę o specyfikacji, a właściwie o jej cenie. Komputer w takiej konfiguracji, jaką Wam zaprezentowałem, to około 7000 zł. No i nie da się ukryć, że peceta na bazie i5 10400F i RTX 3060 da się złożyć sporo taniej. Specyfikacja ta była dobierana bardziej pod sam live, na którym pokazywałem Wam, jak składać komputer, a nie po to, żeby zaprezentować Wam jak najbardziej opłacalny zestaw. Ta specyfikacja czy konfiguracja jest bardzo w porządku pod względem wydajności. Tutaj ciężko doszukać się jakiegoś bottlenecka, wszystko będzie grało, no ale jednak jeśli chodzi o samą opłacalność, to da się sporo zejść z ceny. No i tutaj chociażby na samym RTX 3060 da się naprawdę sporo zaoszczędzić. To jest ROG Strix Gaming, czyli te topowe karty od Asusa. No i schodząc na jedną z najtańszych obecnie dostępnych w naszym sklepie 3060 możemy zaoszczędzić prawie 1000 zł, czyli już z 7000 robi się troszkę ponad 6. Gdyby ktoś z Was był zainteresowany właśnie taką bardziej życiową konfiguracją, można powiedzieć tańszą, to link zostawiam Wam w opisie. Tam jest taki bardziej polecany zestaw, można powiedzieć. No i zachęcam Was, żebyście kliknęli i zobaczyli sami, ile można zaoszczędzić, rezygnując na przykład właśnie z topowego RTX 3060, zmieniając obudowę na na przykład coś od SilentiumPC, czy decydując się na dysk SSD innego producenta. Tymczasem testy będziemy przeprowadzać na tej konfiguracji. Ona wydajnościowo nie będzie się różnić zbyt wiele od takiego tańszego zestawu z tymi samymi podzespołami, ale innych producentów. Różnice będą jedynie gdzieś na przykład w kulturze pracy i tak dalej. Oczywiście linki do obydwu komputerów zostawiam Wam w opisie, no a teraz już zapraszam na testy. Testowany dziś zestaw najlepiej sprawdzi się do grania w rozdzielczości Full HD i od tego zaczynamy testy. Jak widzicie, wszędzie poza Cyberpunkiem i Metro utrzymujemy się powyżej i znacznie powyżej 60 klatek. W tych dwóch tytułach skorzystać można jednak z DLSS i klatkaż znacząco podskoczy dla tych, którzy chcą utrzymać się powyżej magicznej granicy. Spośród testowanych gier już ponad połowa pozwala na odpalenie tej technologii. Niedawno dołączył również Red Dead 2, także w Full HD jesteśmy zabezpieczeni. Tym bardziej, że dzięki wydajności i5 w połączeniu z szybszym RAM-em RTX 3060 nie traci też za dużo klatek względem testów wykonanych na topowych procesorach. 1440p to już bardziej domena kart takich jak 3060 Ti, 3070 czy RX 6700 XT, ale w starsze czy mniej wymagające tytuły nadal da się komfortowo pograć. No i ponownie DLSS-a jest coraz więcej, za moment rozkręci się również FSR od AMD, także w razie gdyby karta nie domagała, jest gdzie szukać kopa wydajności. Przy okazji dajcie znać, jakich gier brakuje w naszych benchmarkach, a także które wysłać na emeryturę. Sekcja komentarzy należy do Was. Teraz o wspomnianej wydajności dysku SSD. Względem wersji bez plusa mamy tu znaczące różnice prędkości, w zapisie zwłaszcza, a dzieje się tak ze względu na zastosowanie technologii Intelligent Turbo Write, czyli taki pseudo SLC cache, który w testowanej wersji wynosi od 4 do 13 GB. I piątka pod Ferą 5 w wersji Dual Fan chodzi naprawdę chłodno. Maksymalnie 65 stopni w stres teście Prime 95 to bardzo dobry wynik. W grach 5 stopni mniej. Pomaga tu również dobry przewiew w obudowie 500DX. Również karta graficzna raportuje bardzo niskie maksymalne temperatury. Nasz RTX 3060 Strix grzeje się maksymalnie do 58 stopni, co jest wynikiem tylko o 2 stopnie gorszym niż na otwartym test benchu. Ponownie plus dla obudowy. RTX od Asusa posiada dwa BIOSy, tryb wydajny i cichy, ale absolutnie nie ma potrzeby korzystania z tego drugiego, gdyż pod maksymalnym obciążeniem nasz zestaw generował hałas na poziomie jedynie 40 dB. I na zakończenie testów zużycie prądu. Jak mówiłem wcześniej, zasilacz jest ze sporą górką, więc decydując się na podobną konfigurację, spokojnie można zejść na model 650 W. No i jak Wam się podoba nasz komputer z live'a, dajcie znać w komentarzach, piszcie o wydajności, o specyfikacji, co byście zmienili, jak wizualnie przypadło Wam do gustu, ale dajcie też znać, jak podobał Wam się nasz live. Wcześniej czegoś takiego nie robiliśmy jeszcze, nie składaliśmy komputerów na żywo. Myślę, że to jest fajna forma interakcji. Poza tym, że odpowiadam na Wasze pytania, to dzieje się coś więcej. No i mamy też również z tego taki content, jaki możecie oglądać dzisiaj. Ci, którzy nie widzieli live'a, przypominam, że jest on zapisany na kanale, możecie go sobie zobaczyć w całości lub fragmentach. No a teraz już chyba dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.